Cześć, dzień dobry, witajcie. Z tej strony Janek Marszał i witam Was w mojej domowej kuchni w serii Bo domowe jest lepsze. Dziś przede mną naprawdę niezwykłe słoiki, bo słoiki z chlebem. Chlebem, który w takiej formie może stać miesiącami i zachowa świeżość. A przy tym jest wypiekiem bardzo zdrowym. Wypiekiem z pełnoziarnistej mąki żytniej i wypiekiem o niezwykłej historii. Tworząc dla Was ten przepis na chleb, który z powodzeniem przygotować możemy zarówno w słoiku, jak i nawet w szynkowarze, inspirowałem się przede wszystkim chlebkami duńskimi, chlebkami islandzkimi, które są przygotowywane nawet w gorących źródłach pod wulkanem, dlatego takie chlebki bywają nazywane chlebem wulkanicznym. Tradycyjnie taki chleb podawany jest z samym masłem lub ze śledziem, ale również idealnie nadaje się na imprezę z kiełkami, pomidorkami, jak i z twarożkiem i łososiem. Składniki potrzebne do tego chleba są naprawdę proste. Te kilkaset lat temu na Islandii było to danie dla najbiedniejszych, a najtańsza była pełnoziarnista mąka żytnia. Współcześnie jest to mąka żytnia typ dwa tysiące. Mąka z całych zmielonych ziaren, niezwykle zdrowa, dostarcza mnóstwa mikroelementów, fosforu, fluoru, żelaza, magnezu, dlatego jak najbardziej warto z niej korzystać. Takiej mąki mam tutaj trzysta pięćdziesiąt gramów. Do tego dwieście pięćdziesiąt gramów mąki żytniej typ siedemset dwadzieścia. Jako pożywkę dla drożdży używam pięćdziesiąt gramów cukru trzcinowego. Potrzebujemy jeszcze łyżeczki soli i całą część płynną załatwia pół litra maślanki. Sekretnym składnikiem, który sprawi, że całość ciasta przygotujemy zdecydowanie szybciej i będziemy mieli pewność efektu, jest zakwas chlebowy żytni ze słodem i drożdżami. Takich zakwasów jest znacznie więcej, jest zakwas orkiszowy, jest zakwas pszenny, ale ja trzymam się tego, że chcę, by ten chlebek był całkowicie żytni, dlatego używam żytniego. Jak przygotować ten chleb? No cóż, bierzemy te wszystkie składniki i wrzucamy do misy. Po prostu. Przemieszam wstępnie suche składniki. Dodaję maślankę i zaczynam wyrabianie ręką, chociaż tutaj żadne wielkie wyrabianie nie jest konieczne, bo w tym chlebie zupełnie nie chodzi o gluten.
To ciasto troszeczkę wyrośnie. Oczywiście nie tak bardzo jak ciasto z lekkiej mąki drożdżowej, a takie przygotowywałem na przykład do chałki czy do strucli w garnkach rzymskich. Możecie zobaczyć te odcinki na naszym kanale. Jednak i to super ciężkie ciasto przy naszych drożdżach ma potencjał do wyrastania. W tej chwili uformowałem z niego walec o średnicy mniej więcej odpowiadającej szynkowarowi. Wydaje mi się, że najrozsądniej byłoby to ciasto rozłożyć na dwa takie szynkowary. Jednak chcę je robić również w słoikach, dlatego po prostu jeszcze trochę zmniejszę średnicę tego walca. Niezależnie czy w szynkowarze, czy w takim pięknym słoiku. Na dno sypię nieco płatków owsianych. One nie tylko dodadzą smaku, ale pomogą nam bardzo w wyciąganiu tego chleba. Walec docinam do wielkości słoika. Pamiętajcie, by zająć nie więcej niż dwie trzecie, no góra trzy czwarte. Taka część walca ląduje w słoiku. Ciasto, niezależnie od tego, czy przygotowujemy je w słoikach, czy w szynkowarze, powinno teraz wyrastać przez około półtorej godziny w temperaturze mniej więcej trzydziestu stopni. Gdy drożdże zrobią już swoją robotę, chlebki wypiekamy przez dwanaście godzin w temperaturze dziewięćdziesięciu pięciu stopni. Jest to bardzo specyficzna technika wypieku chleba. Wzięła się ona z tego, że pierwotnie na Islandii w szczelnym garnku zakopywano taki chleb w ziemi niedaleko gorącego źródła. Ziemia miała tam właśnie temperaturę między dziewięćdziesiąt pięć a sto stopni i zostawiano ten chleb nawet na dobę, chociaż dwanaście godzin w zupełności wystarcza. Co się wtedy dzieje? Na pierwszy rzut oka już widać, że mocno zmienia się jego barwa. Staje się ciemny, a smak bardzo wyrazisty. Co się tutaj dzieje? Otóż skrobia w tej niskiej temperaturze i w długim czasie rozkłada się na cukry, dlatego ten chlebek jest słodkawy, co jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnym połączeniem razem z jego kwaśnością. Ten niezwykły proces wypiekania sprawia, że nasz chlebek jest w tym słoiku przydatny do spożycia naprawdę długo. Jeśli chcecie jeszcze bardziej wydłużyć przydatność do spożycia tego wypieku, ten chlebek naprawdę bardzo dobrze znosi tyndalizację i tylko na niej zyskuje. Zaletą tak niskiej temperatury pieczenia jest również i to, że tak naprawdę nie potrzebujecie nawet piekarnika. Wystarczy szynkowar, garnek z płaszczem wodnym i jesteście urządzeni. Polecam zacząć przygotowania nocą i wtedy rano będziecie mieli już taki chleb.
To co? Wkładam wszystko do piekarnika, no i poczekajmy. Oczywiście żartuję. Przygotowałem taki chlebek już wczoraj wieczorem po to, żeby dzisiaj móc go razem z Wami degustować i żebyśmy nie musieli spędzić ze sobą całej nocy. Co ciekawe, ten chlebek bardzo smakował dzieciom. Jak widzicie, stosunkowo niewiele już go tutaj zostało. A jest to bardzo dobra informacja, bo czasem trudno jest przemycić coś pełnowartościowego, coś z pełnego zboża właśnie w diecie dzieci. Jak wygląda chlebek z szynkowara? Nie będę ukrywał, że wczoraj zrobiłem dwa. W przekroju jest taki duże, eleganckie kółko. Możecie się zastanawiać, dlaczego właściwie warto użyć tego szynkowara. Oryginalnie współcześni Islandczycy wypiekają ten chleb w kartonach po mleku. No ja powiem szczerze, nie ufam naszym kartonom po mleku do tego stopnia, żeby ich używać w takich celach. Więc użycie szynkowara czy słoika wydaje mi się znacznie mądrzejsze. Zrobiłem je stosunkowo nieduże. Opa. O, trochę się tutaj powysypywało. Czy z szynkowara, czy tym bardziej ze słoika, ten chlebek ma naprawdę bardzo fajną imprezową formę. Zrobienie takich małych kanapeczek jest z nim niezwykle proste. Tradycyjnie taki chlebek podaje się najczęściej z samym masłem. Ja przyznam Wam się, że poszalałem i na potrzeby tego nagrania zrobiłem tę piękną, wielką kulę domowego masła. No ale jak to jeść, jak nie z masłem domowym, skoro mamy domowy chlebek, domowe masło, a dobrze wiemy, że domowe jest lepsze, no to cóż, próbujemy. <laughs> Smak tego chlebka jest naprawdę niepowtarzalny i można powiedzieć wielowarstwowy, wielopłaszczyznowy. Uderzają smaki słodkie, kwaśne, nuty czekolady, orzechów, pumpernikel ze śliwką. Jeśli chodzi o połączenie właściwości zdrowotnych, smaku i wyglądu, no petarda. Coś, bez czego nie będziecie sobie potem imprez wyobrażali, naprawdę. A przy tym dla bezpieczeństwa warto mieć parę takich słoiczków w domu. Pozostając w klimacie karnawałowo-imprezowym, polecam również drugą wersję podania, nie mniej tradycyjną, to znaczy podanie tego wulkanicznego chlebka ze śledziem. Warto zadbać o fajne podanie takich kanapeczek. Ja użyłem takich drewnianych talerzyków. Na gościach zrobi to niesamowite wrażenie. Jeżeli szukacie innych patentów imprezowych, zerknijcie na poprzednie filmiki Adama. Pierwszy przyda Wam się przed imprezą i na ten zerknijcie tylko jeśli macie więcej niż osiemnaście lat, a drugi przyda Wam się po imprezie, ale nie tylko. Wzmocnicie dzięki niemu odporność, także jak najbardziej zapraszam tam wszystkich. Kolejna moja propozycja na ten chlebek.
To twarożek i łosoś wędzony na zimno. Łososia wędzonego, chociaż akurat na ciepło, przygotowałem już na tym kanale i również bardzo serdecznie zapraszam na ten film. Dodatkowo, jeżeli jesteście szczęściarzami i macie już jakąś fajną kiełkownicę, to użyjcie kiełków i jakiegoś ładnego pomidorka. Smak naprawdę rewelacyjny. Kochanie, to zapraszam na degustację. Którą kanapkę wybierasz? Chyba że z samym masełkiem.
O, to z samym masełkiem na początek. Jest pyszny, ale jest taki owocowy, jest taki, taki troszkę dymny, niesamowite.
Hmm. Mimo że się wydaje to strasznie dziwne, żeby piec coś przez dwanaście godzin, to robi to taką robotę, że dla tego efektu naprawdę nie wolno tego pominąć. Czy ty na którąś z tych kanapek czekasz jakoś szczególnie? Na łososia, czy, czy na pomidorka, czy coś? Ty chcesz śledzia? A to ja chcę łososia. To ze śledziem? Wspaniałe, bardzo dobre. Chcesz spróbować tego? Kiełki sprawiają, że całość jest chrupiąca. Ale ten chleb to jest... To jest jeden z najciekawszych wypieków, jakie kiedykolwiek robiłem, ale również jeden z absolutnie najpyszniejszych. Coś, czego naprawdę musicie spróbować, szczególnie jeśli chcecie przemycić łatwo do waszej diety mnóstwo mikroelementów, które zawierają się w tej pełnoziarnistej mące. Jest tutaj pełne ziarno, jest tutaj więc mnóstwo błonnika, jest to coś, co naprawdę odmieni wasze imprezy, coś, czego naprawdę warto spróbować i coś, co w tym słoiku może was zabezpieczyć tak na wszelki wypadek. Na naszym kanale słoiki pojawiały się już nie raz i jeżeli lubicie takie klimaty, interesują Was takie przepisy, chcielibyście poznawać ich więcej i więcej, chcecie wiedzieć, jak gotować zdrowo, dobrze i tanio, a przy tym domowo, bo domowe jest lepsze, to pamiętajcie o subskrypcjach. Nie bójcie się zadawać pytań w komentarzach, na wszystkie staramy się jak najszybciej odpowiedzieć. Już za tydzień pokażę Wam coś naprawdę rewelacyjnego do takiego chlebka. Otworzymy sobie pewnie jeden taki słoik i będziemy kosztowali naprawdę niezwykłych rzeczy. Jeżeli zrobicie taką fajną kanapkę, pamiętajcie, żeby wrzucić zdjęcie na Instagram i oznaczyć BROWIN. Trzymając w rękach ten naprawdę niezwykły, imprezowy, wulkaniczny chlebek, nie pozostaje mi nic innego niż życzyć Wam smacznego i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa.